Ustawa implementująca dyrektywę drugiej szansy jest w pewnym sensie taką ustawą dopieszczającą nasz system prawny. Ona nie wprowadza żadnych rewolucyjnych zmian, natomiast można powiedzieć, że wprowadza zmiany istotne z punktu widzenia takiego dalszego doregulowania sytuacji konfliktowej między dłużnikiem a wierzycielem w postępowaniu restrukturyzacyjnym. Restrukturyzacja jest niezwykle istotna dla rynku, bo umożliwia dalsze funkcjonowanie również takim podmiotom, które popadły w jakieś kłopoty, ale po prostu potrzebują pomocy wierzycieli, odroczenia w czasie, zmniejszenia sumy długów, żeby dalej funkcjonować. W stosunkach dłużnika z wierzycielem najbardziej istotna zmiana dotyczy tego, że dłużnik musi lepiej poznać propozycje, możliwości czy skłonność do głosowania za układem ze strony wierzycieli. Czyli powinno być coraz mniej układów, gdzie decyzja wierzycieli jest jakimś zaskoczeniem. Z czego to wnioskuję? No mianowicie z tego, że obecne te nowe warunki zawierania układu przewidują wprawdzie nadal możliwość przełamania braku zgody niektórych grup wierzycieli na układ, ale przewidują znacznie ostrzejsze warunki zatwierdzania przez sąd takiego nie w pełni przegłosowanego przez wierzycieli układu. Test zaspokojenia wierzycieli to jest wyraźny ukłon w stronę interesu wierzyciela właśnie. On każe, żeby dłużnik bardzo dokładnie przedstawił prawdopodobieństwo zaspokojenia właśnie w postępowaniu upadłościowym i żeby na podstawie tego prawdopodobieństwa zaspokojenia wierzyciele podejmowali decyzję, czy głosować za układem. Czyli ma to być dla nich po prostu jednoznacznie ekonomicznie, matematycznie wykazane, że układ jest dla nich korzystniejszy niż upadłość. Taką najbardziej fundamentalną zmianą jest obowiązkowe objęcie układem wierzycieli zabezpieczonych rzeczowo. Oni będą musieli z dłużnikiem porozumieć się co do sposobu zaspokojenia. I to też nie jest jednoznacznie zmiana na korzyść dłużnika, dlatego że na szereg propozycji układowych będzie musiał wyrażać expressis verbis, czyli bezpośrednio wierzyciel zabezpieczony. I to może wbrew pozorom utrudnić przyjęcie układu w stosunku do obecnej sytuacji, kiedy dłużnik może sobie dowolnie wyłączyć wierzyciela zabezpieczonego rzeczowo spod układu i po prostu w ramach dogadywania się z ogromną liczbą wierzycieli nie dogadywać się z wierzycielem rzeczowym, tylko po prostu go spłacać na dotychczasowych zasadach. Podstawowa formuła w tej chwili to postępowanie o zatwierdzenie układu, właśnie to pozasądowe, to jest 90 kilka procent wszystkich restrukturyzacji, które się toczą w Polsce. No jest to oczywiste, bo zbyt obciążone sądy nie są w stanie otwierać pozostałych postępowań w rozsądnym terminie instrukcyjnym wynikającym z ustawy, więc a restrukturyzacja to jest coś jak pogotowie na sygnale. Dzwonimy pod 112 i oczekujemy, że karetka przyjedzie natychmiast. I tylko postępowanie o zatwierdzenie układu spełnia ten wymóg zatamowania chwilowo wypływu gotówki z firmy, czyli stworzenie warunków na jej restrukturyzowanie.